Takie spotkania, kiermasze, muzyka to jest bardzo fajna rzecz.
Sklep Karkonoski Kosz Natury został otwarty przy moim gospodarstwie.
Serdecznie zapraszam do naszej nowej kasy, naszego nowego sklepiku.
W najbliższą sobotę zapraszamy dzieci i dorosłych do muszli koncertowej.
To jest pożegnanie żeglarskie mojej żony.
Drodzy Państwo, znajdujemy się na Kowarskiej Starówce przy ulicy 1 Maja. Właśnie w tym miejscu do godziny 17 trwają Kowarskie Stragany. Jest to już druga tegoroczna edycja Kowarskich Straganów. Wystawcy rękodzieła z polskiej i czeskiej strony granicy, występy zespołów muzycznych na scenie, a i przede wszystkim również coś dla naszych najmłodszych, ale czy oby tylko najmłodszych, warsztaty rękodzielnicze.
Przyjechaliśmy z Bolesławca, zajmujemy się tworzeniem biżuterii miedzianej i biżuterii z mosiądzu. Jest to praca wykonywana tak jak kiedyś robiono starymi metodami, bez używania jakiegoś lutowania, cynowania, zgrzewania, klejenia. Jest to tylko i wyłącznie kute na gorąco.
Wspominać będzie dzień, gdy spotkam ją.
Specjalizujemy się w kowalstwie artystycznym oraz użytkowym. Robimy wszystko od breloczków po bramę.
Jestem zachwycona tym, bo to łączy ludzi. Takie spotkania, kiermasze, muzyka to jest bardzo fajna rzecz, wesoła, radosna, prawda?
Kupiła Pani już coś dzisiaj?
No tak, kolczyki, bo ja koneser kolczyków. I jeszcze jakieś miody na pewno, produkty różne są, wędliny, odzież. Praktycznie zapraszam wszystkich, bo to cudowna impreza i dzięki w zasadzie temu rozwojowi tych Kowary nabierają piękna, bo ja jestem zachwycona Kowarami. Kowary widziałam 12 lat temu i płakać mi się chciało. A w tej chwili z przyjemnością tutaj przyjeżdżam.
Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd. Brudny niedomytek, w stajni ciągle śpi. Czego szuka w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie, ludzie pełni cud.
Ludzie pełni cnót.
I tutaj ciacho. Bez ciacha ani rusz.
Serdecznie zapraszam po moje przecudowne wyroby. Proszę zobaczyć to wszystko, to co wyhoduję na polu, to ja to przerabiam. Są kiszonki, marynaty, cudowna mojego autorstwa sałatka karkonoska. Przepyszne patisonki w zalewie karkonoskiej. Voila! Zapraszam wszystkich serdecznie do cudownych Kowar na Starówkę.
Mama, ooh, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on.
Institut spolupráce připravil pro děti tvoření placek na magnety a na odznaky, že si spolu můžou vytvořit třeba takovéto placky. Děti dneska si vytvořily spoustu věcí, je tu rušno, máme tu i domácí granolu, pak i různé mandaly, anebo mušličky.
To jest dla ptaków, ja kocham ptaki, to także ekstra piękne to jest. Jej.
Prodáváme ručně dělanou keramiku domácí, spíš takové přírodní motivy, jako tady vidíte. Pro každého něco. <laughs>
Prodává se to dnes?
Dnes jo, byli jsme překvapení, ale prodává.
Jsem výrobce sirupů z konzervačních látek a chemických úprav, jsem z Vrchlabí a jezdím sem pravidelně do Kovar, protože se nám tady velice líbí a jsou tady příjemní lidi. V podstatě vyrábíme hodně procent z vlastních zdrojů, ale máme samozřejmě i možnost koupě od místních, regionálních taky pěstitelů. Zabýváme se také problematikou diabetiků, takže máme pro ně i připravené výluhy bez cukru anebo sladíme stévií.
Jak się biznes kręci przy okazji jarmarków?
Zamknięci, rano była pogoda taka jaka była, wiadomo, ale dzieje się cały czas coś. Lody sprzedajemy. Kanapeczki porobiliśmy wczoraj wieczorem, żeby dzisiaj byli zadowoleni klienci. Kawa mrożona, lody, tak jak mówiłem.
Czyli opłaciło się w niedzielę otworzyć.
Sprawdzimy kasę o 17:00, <laughs> to będziemy wiedzieć.
Julka, powiedz, jak ci się podobają jarmarki dzisiejsze?
Bardzo mi się podobają, bardzo się cieszę i jest bardzo fajnie. I przynajmniej mi się nie nudzi z koleżanką.
Dobrze, Julka, a ja co najbardziej ci się podobało?
Warkoczyki.
W pierwszą niedzielę września po raz trzeci i ostatni w tym roku spotkamy się ponownie na Kowarskiej Starówce od godziny 11 do godziny 17. Czekać na Państwa będą wystawcy rękodzielnictwa z obu stron granic, zarówno z tej polskiej, jak i z czeskiej. Scena muzyczna będzie rozbrzmiewać muzyką polską i czeską. Czekać na Państwa będą również warsztaty i to nie tylko dla najmłodszych.
Sklep Karkonoski Kosz Natury został otwarty przy moim gospodarstwie rolnym w Kowarach przy ulicy Waryńskiego 18. Znajdziemy tutaj produkty zarówno marki lokalnej, jak i indywidualnych rolników z Dolnego Śląska. Zebrałam tutaj same perełki. Każdy w moim sklepie znajdzie coś dla siebie. Przede wszystkim te osoby, które cenią sobie zdrowy tryb życia, chcą się zdrowo odżywiać. W moim sklepie znajdziecie produkty owcze, kozie i mleczne. Wszystkie wyprodukowane przez moją koleżankę Kamilę Mazur, Dom na Wzgórzu za Bolkowem. Produkty są naprawdę przepyszne, polecam. Od serów twarogowych po sery twarde, kefirki i jogurty. Dyniowy zakątek, przepyszne smarowidła, zupki, olej dyniowy. No i dodatkowo jeszcze dodam kimchi, jeżeli ktoś zna kimchi, ostre sztosy, to są młodzi ludzie ze Świdnicy, bardzo ich doceniam, robią przepyszne kiszonki, zarówno jak i sosy koreańskie, więc zapraszam. Można je tylko dostać u mnie albo u nich. Kolejne gospodarstwo to jest Karolina Ożga, Targ Tarnawa. Produkuje mąki ze starych odmian pszenicy oraz przepyszne makarony. Cały pomysł tego, aby otworzyć taki sklep, wziął się z tego, iż prywatnie jako rolnik indywidualny stworzyłam markę Karkonoska Aronia Bio. Jestem największym producentem aronii na Dolnym Śląsku jako kobieta w Polsce. Tutaj znajdują się produkty Karkonoska Aronia Bio. Są to moje produkty. 4 rodzaje syropów, 4 soki w różnych pojemnościach. Do tego jeszcze napar i susz. Sklep mój znajduje się przy moim gospodarstwie na Ludwika Waryńskiego 18. Sklep otwarty jest zawsze w piątki od godziny 15 do godziny 20, a w soboty od godziny 13 do godziny 19. Dni i godziny otwarcia zostały w ten sposób przystosowane, ponieważ w te dni dojeżdżają świeże produkty od gospodarzy, zarówno wędliny, sery, mleko, jajka, chleby i inne produkty. Dlatego jest to otwarte tylko 2 dni w tygodniu.
Muzeum Sentymentów otwarte jest obecnie do końca sierpnia, od 10 do 18 codziennie, a codziennie, ale krócej, będzie czynne aż do końca października. Także proszę, te godziny proszę sprawdzać na naszych stronach internetowych.
Zapraszam nie tylko do muzeum jako takiego na wystawę, ale również do naszego nowego sklepiku przykasowego, który teraz jest na parterze. Mamy w ofercie naprawdę dosyć oryginalne i koszulki, i pamiątki, które raczej ciężko znaleźć gdzie indziej. Więc staram się wyszukiwać takie rzeczy, których inni w regionie nie mają. Na przykład stylizowane, mówię, tabliczki na ścianę, albo magnesy na lodówkę, albo też kowarski magnes z mozaiką dywanową i jedyny taki, mówię, ceramiczny również magnes pamiątkowy z Kowar. Także serdecznie zapraszam do naszej nowej kasy, naszego nowego sklepiku, a do muzeum codziennie do końca października. W starych pomieszczeniach kasowych docelowo będzie wystawa po prostu nowa, ale nie zdążyłem tego zrobić w tym roku, więc tutaj przeznaczyłem to miejsce na wyprzedaż taką moją garażową różnych rzeczy, zarówno tych, których mamy za dużo, jakieś duble, które przez lata się zebrały, rzeczy, które już nie wykorzystam na ekspozycji, ponieważ w ten sposób chciałbym zebrać do takiego Moskwicza. Moskwicz na pedały kosztuje obecnie kilka tysięcy złotych. No i w ten sposób po prostu chciałbym na taki jeden konkretny eksponat, do którego tutaj dużo osób pyta, o który pytają, chciałbym to po prostu tutaj zdobyć. Także na wyprzedaży mamy zarówno jakieś i mleczniki, jakieś proporczyki niezwiązane na przykład z regionem, bo takie rzeczy wyprzedaję, trochę plakatów, magnesy nasze jeszcze zlotowe, które zostały po zlotach, to teraz są powiedzmy za pół ceny, widzę, że parę było, więc też jeszcze sprzedałem książki, trochę porcelany, jakieś inne rzeczy, które gdzieś kiedyś kupiłem na przykład do ekspozycji, ale jednak nie mam gdzie tak magazynować i stwierdziłem, że trzeba zamienić to na coś innego, konkretnego.
Skrzynka głosowa zapchana prośbami i skargami. Od czego są SMS-y? Widzę, że będę musiał zacząć wszystko od nowa.
Kinoświat przedstawia.
Ześlę na ziemię ulewę, która potrwa 40 dni i 40 nocy.
Co? Już koniec! Bóg chce skasować świat!
Że co?
Posłuchaj, zbudujesz wielką arkę i zabierzesz na pokład parę zwierząt z każdego gatunku.
E?
W najbliższą sobotę zapraszamy dzieci i dorosłych do muszli koncertowej przy ulicy Jagiellończyka. Czekać tutaj będzie na Was kino plenerowe. Wyświetlony film Arka Noego Ahoj Przygodo. Arkę Noego pewnie wszyscy znacie, ale będzie to zupełnie nowa odsłona, także zapraszamy serdecznie, będą czekały na Was leżaki, ławeczki i takie kino pod chmurką myślę, że przypadnie Wam do gustu.
A przed kinem seans zaczynamy o godzinie 15. Wcześniej będzie na Was czekało takie stoisko z kamieniami. No i stworzymy wędrujące kamienie, które rozpropagują Kowary na całą Polskę albo i świat. Myślę, że część z Was zna taką akcję kamyczki. Oznaczamy je kodem pocztowym naszego miasta, no i zabieramy gdzieś ze sobą na wakacje, na wyjazd. I taki kamyk z Kowar wędruje potem sobie i kolejne osoby przenoszą go dalej.
Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody.
To jest pożegnanie żeglarskie mojej żony. To tak to chciałem zrobić, bo nie mogłem inaczej jej pożegnać. A tak po żeglarsku, bośmy pływali no, od 1972 roku. Chciałem to zrobić i tak ją zostawić w takiej pamięci, jak żeśmy pływali.
Jak pani wspomina panią Urszulę?
Przesympatycznie była moim lekarzem rodzinnym. Poznałam ją w 79 roku. Otwarta, szczera, miła. No po prostu i koleżanka dobra, a lekarz wspaniały.
Pięknie ją wspominam. Ja sprowadziłam się do Kowar w 77 roku, ona 2 lata po mnie. Zaprzyjaźniłyśmy się i wychowywałyśmy razem nasze córki. Ona Agnieszkę, ja Anię. Kiedy po 4 latach rodziłam drugą córkę, miała nazywać się Katarzyna. Ale moja Ania powiedziała, mówi, nie, będzie Agnieszka, jak Agnieszka Kotlińska. No i została Agnieszką.
Katamaran i szanty pod Śnieżką to dziwne miejsce dla statku i dla tego typu muzyki.
Żeglarstwo jest wszędzie, gdzie ktoś chce pływać, a jest to taki charakterystyczny sport, nie całkiem zrozumiały <laughs> dla innych ludzi, bo wszyscy myślą, że to tak siada się i się płynie, żagle są, się płynie. Nie, nie, tam jest 3 razy więcej pracy jak na kajaku na przykład.
Z łożem szerokim, piecem wysokim, ściennym zegarem schodzić będziemy codziennie w świat.
No to się woduje się go w porcie. Przywożę tam kufelka, tam stoi cały czas w porcie przez sezon. Na zimę się wyciąga tylko z wody, a latem to się już w kwietniu już się na wodę, tylko jak zejdzie lód z jeziora, to się rzuca na wodę i pływa się do listopada, do zimy.
Hej ho, resztę czasu czyni I butelka rumu.
Katamaran to jest zupełnie inna łódka, to nie jest jednokadłubowa, to jest dwukadłubowa łódka, która płynie z prędkością 70 km na godzinę.
Pochodzimy z Żar, z grupa Stary Bryg. Bryg to jest taka stara łódź żaglowa. Gramy muzykę żeglarską, turystyczną, parę fajnych starych polskich evergreenów. Gramy już od 6 lat razem ze sobą, koncertujemy w okolicy, w Żarach, koncertujemy po tawernach.
Jeszcze zdążymy w dżungli ludzkości siebie odnaleźć. Tęskność zawrotna przybliża nas.
Cyklicznie koncertujemy też w Żarach, w takim pubie. Co miesiąc staramy się tam zagrać, mamy swoich fanów, koło turystyczne, które po prostu przychodzi razem z nami.
A ten piękny katamaran, który tutaj stoi.
A to jest mój prywatny.
Czy on już pływał kiedyś?
Pływał dawno temu, ja go po prostu remontuję teraz od nowa. Z Ulą pływaliśmy cały czas na tamtym, na kufelku. To jest taka kabinowa łódka Orion.
Gdzie pływaliście?
Na Sławie, na Mazurach, <laughs> gdzie się tylko da.
Utrzymywaliśmy kontakty również przez znajomość z Cześkiem, przecież to jest mój kolega. Bardzo miło ją wspominam. Przede wszystkim jako człowieka, jako kogoś, kto był gotowy nieść pomoc. Bardzo kompetentna pani doktor. Kiedy miałem COVID, nie zawahała się mnie przyjąć. Bardzo miło ją wspominam jako wspaniałą kobietę po prostu.
Czyli nie trzeba mieszkać nad jeziorem albo nad morzem, żeby być żeglarzem.
Nie, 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 nie. To jest tylko chęć. Ja jestem z Prudnika, a zacząłem pływanie na Mazurach. Kilka osób udało mi się przekonać do pływania. Zawsze do załogi potrzebuję jakąś nową twarz. To jest sama przyjemność, bo się wypłynie, na wyspie się rzuci kotwicę, czy się zacumuje, prześpi się na łódce, bo tam jest 4 miejsca do spania i rano człowiek wstaje, wchodzi do wody, wykąpie się, umyje się, wsiada na łódkę i płynie się dalej. I to jest ta radość.
W Żarach macie jezioro?
W Żarach nie mamy właśnie ani jeziora, ani rzeki,
Basen mamy.
ale tak jak tutaj już gospodarz mówił, jest tak, że jak ktoś chce żeglować, sam zresztą żegluje i po morzu, i po jeziorach, i po prostu także też można to robić, tylko potrzeba chęci.